Witam wszystkich Państwa, nazywam się Andrzej Magier. Zapraszam wszystkich na dwunastego września na imprezę sportowo-rekreacyjną nad Jeziorko w Żukowie.
Bardzo serdecznie zapraszam wszystkich miłośników sportu i rekreacji na aktywną niedzielę, która odbędzie się dwunastego września w tym pięknym kompleksie Park Jeziorko w Żukowie w ramach siódmego już Pomorskiego Festiwalu Sportu.
Zaczynamy od godziny dwunastej, o godzinie czternastej marsz Nordic Walking. Zostaną utworzone dwie grupy, dla początkujących pięć kilometrów oraz dla zaawansowanych dziesięć kilometrów. Na naszej imprezie będzie obecnych dziesięciu instruktorów, także każdy będzie mógł liczyć na indywidualne wskazówki. Będzie też wypożyczalnia kijków Nordic Walking, także dosłownie każdy, kto jeszcze nawet nie miał styczności z kijkami, będzie mógł przyjść i bawić się razem z nami.
O godzinie czternastej trzydzieści zapraszamy wszystkich chętnych miłośników biegania na bieg rekreacyjny. Będziemy starali się pobić rekord, rekord frekwencji w jednym biegu.
O godzinie szesnastej trzydzieści pierwsze żukowskie zawody rowerowe M T B. Podział na kategorie wiekowe, dla zwycięzców medale, puchary oraz nagrody.
O godzinie siedemnastej zawody Strongman. Wystąpi między innymi mistrz Polski amatorów.
Atrakcje między innymi to tyrolka, ściana wspinaczkowa, most linowy. Wszyscy uczestnicy niedzielnej imprezy biorą udział w loterii fantowej.